Halo, halo, witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Rise of Kingdoms. E, dzisiaj taki mały poradnik dla początkujących. E, jak rozpoczynacie grę, no to wiadomo, że macie bardzo dużo rzeczy e, do zrobienia tutaj e, w zamku, do ulepszania. E, bardzo dużo różnych jakichś aktywności, które zalewają wasz telefon oraz ekran. Zależy, gdzie zaczynacie grać, czy na telefonie, czy na komputerze. E, zalewa właśnie was tutaj bardzo duża ilość różnych informacji, różnych pakietów. Ja będę starał się dzisiaj tutaj w tym filmie wam tak pokrótce skrócić jakiś tam mały gameplan na start. Mam tutaj na myśli, w co zainwestować na przykład złote głowy, co robić z diamentami na początku, czy jest jakiś pakiet, który warto kupić, jakby ktoś w ogóle chciał zainwestować jakieś tam drobne sumy na sam początek, bo są tacy ludzie, którzy nawet nie próbują grać w grę tak naprawdę, od razu sobie tutaj coś kupują, żeby ułatwić sobie ten start. Więc postaram się tutaj w kilku krokach właśnie tutaj coś Wam powiedzieć z własnego doświadczenia. Nie będzie to film jakoś mega długo trwał, więc zachęcam właśnie, żeby obejrzeć go do końca. Ok, na samym wstępie, jak wchodzimy na nowe konto, no to wiadomo, że musimy zrobić ten tutorial śmieszny, który tam nam się pojawia. No, jako drugą rzecz, którą tam musimy zrobić, no to wysłać tego dowódcę, na, żeby zaatakował tych barbarzyńców, ale jak już to zakończymy, no to zostajemy tak naprawdę na pastwę swojego własnego losu. I musimy się tutaj skupić właśnie głównie na rozbudowie miasta. Głównie skupiamy się na rozbudowie ratusza, więc jeśli będziemy ulepszać ratusz z każdym poziomem, ratusz, żeby go ulepszyć na wyższy, no to będzie wymagał od nas ulepszania innych budynków, więc robimy to po prostu etapami. Ulepszamy ratusz, jeśli ratusz się ulepszy, to wiadomo, że tam w międzyczasie mamy jeszcze drugiego budowniczego wolnego, więc ulepszamy jakieś inne budynki. Wiadomo, że na początku no to stanowisko, nie wiem gdzie oni są tutaj, a tutaj ten obóz zwiadowców, żeby odblokować mgłę jak najszybciej. Wiadomo, że tam zawsze jakieś dodatkowe nagrody wpadają za odblokowywanie tych różnych tam obozów i tych wiosek. Drugą rzeczą, na której się na pewno musimy skupić, no to jest akademia. Ona jest też bardzo ważna, żeby właśnie te badania zacząć sobie tutaj robić.
Ja już jej dawno nie używałem ze względu na to, że mam już tam wszystko wbite, nawet nie wiem, gdzie ona u mnie stoi w mieście. A tutaj jest ok. Technologia gospodarcza jest bardzo ważna, ale technologia wojskowa również jest ważna ze względu na to, że tutaj mamy właśnie te nasze tiery naszych wojowników, naszych rycerzy. Również tutaj odblokowujemy różne bonusy, które będą nam towarzyszyć praktycznie do końca naszej gry. Mam tutaj na myśli na przykład obronę dodatkową. Tutaj dodatkowo jest, tak jak na przykład tutaj mamy atak piętnaście procent, tutaj znowu obrona, P Z oddziałów i to jest dla wszystkich jednostek, więc naprawdę warto się tutaj skupić na tych badaniach, warto je rozwijać. Wiadomo, że tutaj dochodząc do, czwór-, do tieru czwartego, no to wiadomo, że skupiamy się, tutaj maksujemy o, o, oczywiście ile damy radę, ale przechodząc tak naprawdę do piątek, no to wybieramy jedną jednostkę na samym początku, bo wiadomo, że te badania trwają bardzo długo, ale do tego jest bardzo długa droga, więc na początku w ogóle się tym nie przejmujcie. Badajcie po prostu, ile dacie radę i ile macie po prostu czasu na to, żeby robić te badania. Drugą kwestią jest to, że wielu graczy zawsze zastanawia się na początku, co robić z diamentami. Ja osobiście polecałbym inwestowanie w V I P-a na samym początku, ze względu na to, że na samym starcie dostajecie chyba na trzy dni tego właśnie tutaj pomocnika budowy, a osiągnięcie szóstego poziomu V I P-a odblokuje Wam właśnie tą drugą kolejkę budowy na, na zawsze, więc jeśli skończy Wam się ten kontrakt budowniczego, no to po wbiciu szóstego poziomu V I P macie już tą drugą kolejkę budowy na stałe, a to jest naprawdę bardzo fajne i bardzo przydatne, ze względu na to, że z kolejnymi jakby poziomami te budynki będą budować się coraz dłużej i fajnie właśnie jest mieć właśnie tego drugiego budowniczego, żeby nie tracić tego czasu. Jeśli coś będzie się budowało dwa dni, to musicie czekać po prostu te dwa dni, a jak macie drugiego, no to wiadomo, że możecie sobie tutaj upuścić ulepszanie na, na kolejnym budynku i nie tracicie tego czasu. I jesteście tak jakby dwa dni do przodu z budowaniem. Więc drugą kwestią właśnie na samym starcie, no to będzie właśnie do, do, do zbierania tych diamentów.
To jest bardzo proste do wbicia. Ten szósty poziom V I P naprawdę nie wymaga jakiejś mega dużej ilości czasu i, i tych diamentów, więc myślę, że w ciągu kilku dni jesteście w stanie to zrobić. E, więc warto właśnie w tego V I P-a e, cisnąć mm, i inwestować. E, jeśli chodzi o jakiś pakiet e, dla graczy, którzy są zainteresowani w ogóle e, kupnem na samym starcie, e, no to wiadomo, że w składzie zaopatrzenia e, ten pakiet tutaj na trzydzieści dni, e, on pierwszym, za pierwszym chyba razem, jak się go kupuje, on jest za dwadzieścia kilka złotych, z tego co pamiętam. Normalnie na miesiąc kosztuje czterdzieści siedem, no czterdzieści osiem złotych i on nam daje, za pier-, jeśli kupujemy go, odnawiamy, no to dostajemy dwa tysiące dwieście diamentów i do tego codziennie przez trzydzieści dni po sześćset pięćdziesiąt diamentów, co łącznie daje nam dziewiętnaście i pół tysiąca klejnotów dodatkowo w cenie czterdziestu ośmiu złotych miesięcznie. Jeśli patrząc na ceny tutaj tych pakietów, jeśli byśmy chcieli kupić sobie diamenty normalnie, no to sami widzicie, że są tutaj przeogromne kwoty. Z perspektywy czasu to w ogóle się nie opłaca, ani nie ma sensu. A jeśli chodzi o właśnie kupowanie tych pakietów, no to ja uważam, że tylko ten jest warty uwagi na początku i w sumie na kolejnych etapach gry low spenderzy powinni mieć ten pakiet cały czas aktywny i codziennie po prostu wchodzić i odbierać. To naprawdę nam pomoże sprogresować V I P-a, pomoże nam również zbierać te diamenty na jakieś różne inne wydarzenia typu koło, jajko, różne jakieś inne wydarzenia, więcej niż klejnoty, no i, i wszelkiego rodzaju wydarzenia, które wymagają od nas jakieś tam minimal, jakiegoś minimalnego wkładu, jeśli chodzi o diamenty. Ale uważam, że na samym początku gry i właśnie tego naszego startu V I P sześć to jest taki nasz priorytet. Potem ciśniemy w miarę możliwości, oczywiście to jest w jakimś tam przedziale czasowym, do V I P-a dziesiątki i tutaj już tak naprawdę otwiera nam się droga do złotych rzeźb. Tutaj codziennie z V I P-em dziesiątym dostajemy jedną złotą głowę za, za to, że się zalogujemy i odbierzemy tutaj skrzyneczkę. Więc to jest bardzo fajne. Zachęcam w ogóle do tego, żeby jak najszybciej tutaj dojść do tego V I P-a, pakować po prostu wszystkie diamenty, jakie macie w V I P-a. Oczywiście na wydarzeniu, które jest związane z wydawaniem klejnotów, żeby zdobyć dodatkowe złote rzeźby. Chyba że naprawdę macie bardzo dużo diamentów i inwestujecie kasę, Na samym początku, więc, myśl, więc myślę, że tutaj warto cisnąć w tego V I P a. To jest taki priorytet na nowym koncie i oczywiście na starym, jak ktoś też nie ma V I P a dziesiątego, no to po prostu to konto jest moim zdaniem jakąś farmą. Chociaż ja na farmach też mam V I P dziesiąty i tam się te złote głowy odkładają. Kolejnym tak jakby dal, kolejnym progresem, który musimy wykonać na koncie, nie tracąc, tak szczerze mówiąc, diamentów na jakieś głupoty typu inwestowanie w koło w jakichś dowódców z sezonu pierwszego, drugiego czy tam trzeciego, ze względu na to, że w sezonie podbojów wskoczą nam wszyscy dowódcy, którzy są w mecie i myślę, że zanim dojdziecie po prostu do tego etapu, to meta się zmieni o sto osiemdziesiąt stopni, więc mówienie na dzień dzisiejszy o jakichś dowódcach typu, nie wiem, Aleksander Newski z Joanne albo jakiś Ragnar ze Scypio, jeśli chodzi o piechotę na przykład, jeśli chodzi o łuczników, Zygerliang z Hermanem, nie ma sensu tutaj jakiś par wam wymieniać, ze względu na to, że za cztery, pięć lub więcej miesięcy ta meta może się zmienić o sto osiemdziesiąt stopni i ci dowódcy po prostu stracą jakikolwiek sens w polu. Wiadomo, będą używani, ale już nie będą jakby w mecie. Mm, więc myślę, że jak ja nagrywam ten film w styczniu, pod koniec stycznia i ktoś będzie go oglądał na przykład, nie wiem, za dziesięć miesięcy czy tam jedenaście, no to szczerze mówiąc nic się, jeśli chodzi o początek filmu, no to nic się nie zmieni, bo ulepszamy budynki, ciśniemy w V I P a, odkładamy złote rzeźby, a dowódcy z mety się zmienią, więc te pierwsze dwa czynniki zostają, a, a ten trzeci jest zmienny, więc nie warto brać pod uwagę tego trzeciego czynnika. Okej, tutaj jeśli, jeśli nie skończyłem, jeśli chodzi o V I P, no to tutaj dwunasty poziom daje nam dwie złote głowy, dwie rzeźby legendarne dziennie. A ostatnim takim must have'em, który musimy osiągnąć, no to jest V I P czternaście i to jest już maksymalna ilość trzech złotych głów na, w ciągu jednego dnia, więc to jest bardzo dużo. Miesięcznie no to daje nam dziewięćdziesiąt złotych głów, więc to jest już naprawdę fajny wynik. Do tego dochodzą różne jakieś wydarzenia typu karłak, jakieś różne inne wydarzenia, na przykład M G E. W K V K możecie zdobyć jakieś złote rzeźby, kupując sobie za monety. Wiele innych jakichś wydarzeń, w których możecie jakieś zrobić rzeczy, na przykład Jest też event na wydawanie, jeśli wydacie siedem tysięcy klejnotów, no to tam też dostaniecie złote rzeźby, więc te złote rzeźby tak naprawdę wam zostaną, bo to są rzeźby uniwersalne, więc nie warto tracić tych rzeźb na jakieś bezsensowne marsze na samym początku gry. Warto zbierać te rzeźby, bo prawdopodobnie już nie będzie żadnego swapa i nie będzie możliwości zamiany tych dowódców, tak jak było to teraz. Więc myślę, że teraz każdą inwestycję w jakiegoś legendarnego dowódcy trzeba będzie przemyśleć naprawdę bardzo dobrze, bo już nie będzie odwrotu, chyba że coś się zmieni. Ale jeśli chodzi właśnie o dowódców, no to tutaj przejdźmy do dowódców ze zbioru. To zaczniemy od zaawansowanych. Centauriona dostajemy z gospody. To jest dowódca do zbierania, więc w niego możemy inwestować zielone rzeźby i on jest bardzo łatwy do zrobienia. Warto w niego inwestować, ulepszać go. Nie warto inwestować w niego tutaj. Znaczy się możecie zainwestować te księgi na doświadczenie, ale na początku ogólnie nie polecałbym tego robić, bo jego możecie sobie tutaj wylewelować, używając na przykład Lohara, którego możecie dostać z wydarzenia z, o, z Lohara. A Lohar ma tutaj dodatkowe siedemdziesiąt procent doświadczenia, jak ma wymaksowaną tą piątą umiejętność, więc jeśli chcecie jakiegoś zbieracza sobie ulepszać, no to farmiąc barbarzyńców na mapie, mm, robicie, na, a ja mam tutaj wszystkich wypuszczonych, ale już wam tutaj mówię, o co mi chodzi. Mm, parujecie na przykład, jako pierwszy idzie Lohar, a do drugiego, do drugiego slota wkładacie na przykład Sarkę i ona po prostu się expi razem z Loharem. I w ten sposób ekspicie Lohara i ekspicie sobie zbieracza. Oszczędzacie tutaj właśnie te księgi z doświadczeniem, które przydadzą wam się w sezonie podbojów, jak będziecie mieli już nazbierane te złote głowy, żeby właśnie tutaj ulepszyć sobie dwóch legendarnych dowódców na, na maksa, więc będziecie potrzebowali bardzo dużo doświadczenia, żeby wyprogresować ich na sześćdziesiąty poziom. Bardzo dużo tych złotych gwiazdek i ogólnie właśnie będzie wam to potrzebne do tego, żeby zrobić sobie ten jeden taki marsz, który będzie wam tutaj robił jakieś kill pointy sensowne i nie będzie się wykrzaczał po tym, jak wyjdziecie z miasta, więc Warto właśnie tutaj się na tym skupić. Jeśli chodzi o zbieraczy, no to właśnie tak jak powiedziałem z Centaurionem, oni robią się tak naprawdę z gospody, w nich się nie inwestuje, ani nie, w sumie się nie da w nich jakoś inwestować, nie wiadomo jak, oprócz tych książek z doświadczeniem. Jeśli chodzi o legendarnych, no to oni też robią się z gospody, robią się też z wydarzenia Strategia Rezerw, zdobywacie tam te właśnie skrzynie z wyborem. Te skrzynie właśnie na tych dowódców legendarnych ze zbioru, no to zdobywa się również w innych wydarzeniach. One są naprawdę bardzo często i w tych dowódców nie warto w ogóle inwestować złotych uniwersalnych rzeźb. To naprawdę jest najgłupsze, co możecie zrobić, zainwestować w zbieraczy złote rzeźby. Tak jak tutaj ja już troszkę gram w tą grę, ale mam na przykład tysiąc sto właśnie tutaj tych tysiąc sto mogę sobie tutaj tych rzeźb wykorzystać na jakiegoś tam zbieracza, ale że ja mam ich wmaksowanych, no to po prostu to trzymam. Liczę kiedyś, że właśnie jakiś zbieracz nowy, legendarny wejdzie do gry i tutaj będę mógł sobie go od razu ulepszyć. Jeśli chodzi o zbieraczy, no to raczej tutaj już nic nie, do, nie, nie dopowiem ciekawego. Wiadomo, można robić im ekwipunki, ale to jest w ogóle temat, który chciałbym w ogóle poruszyć w innym filmie. Myślę, że na samym początku nie jest w ogóle to istotne i inwestowanie w to to strata materiałów. A jeśli chodzi o jaki, jakichś dowódców do farmienia barbarzyńców oraz fortów, no to żeby takie rzeczy sobie możecie, możecie sobie wysegregować, no to żeby znaleźć w ogóle jakichś odpowiednich dowódców do farmienia barbarzyńców oraz fortów, no to musicie rozwinąć tutaj zakładkę, wybrać sobie tutaj drzewko pokoju i tutaj nam wysegregowało dowódców, którzy mają tutaj z tych trzech kategorii pokój. Pokój to właśnie jest drzewko dla barbarzyńców oraz do podboju fortów. Rozwijanie tego drzewka zapewnia nam, tak jak tutaj widzicie, dodatkowe obrażenia dla barbarzyńców, tutaj dodatkowe jakieś skrzynie z surowcami. Tutaj mamy oczywiście, gdy ten dowódca prowadzi zmobilizowany atak, armia zadaje o trzy procent więcej obrażeń dla barbarzyńców. Więc tutaj pod forty, pod mobilność, tutaj również ci dowódcy spokoju mają tutaj premię do obrażeń przeciwko barbarzyńcom. Tutaj jest Keira, ona jest epicka, więc ją można zrobić w sumie free to play totalnie, tylko właśnie trzeba robić wydarzenia, które pojawiają się cyklicznie. Zajmie wam to dużo czasu, ale Jest ona free to play, ma tutaj premię trzydzieści pięć procent obrażeń do barbarzyńców. Przydaje się. Czy ona mi się przydaje? Osobiście szczerze wam powiem, że mi się nie przydaje. Zabija mi trzydzieści milionów tylko barbarzyńców, ale tak jak ten nasz tutaj przystojny kolega Lochar, on u mnie tutaj naprawdę już spełnia długo rolę i ma prawie pięćset milionów zabitych barbarzyńców. Jest ze mną od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc już troszkę razem jesteśmy. I tak jak widzicie, ja tutaj ulepszałem go locharami uniwersalnymi, epickimi i gwiazdkami i, i właśnie tutaj dowódcami, bo już pewnie ich nie potrzebowałem, dlatego też ich wrzucałem. Ethelfled. Ethelfled robi się z ekspedycji. Jest to dowódca również free to play. W niego inwestujemy, szczerze mówiąc, tylko złote gwiazdki. Ja tutaj nawet wrzucałem jakichś dowódców, ze względu na to, że ich tak nie, nie maksuję ani nie ulepszam. Ethelfled jest też właśnie pod pokój, bardzo fajna. Do, do dziś jej używam. Ze względu też na to, że ja gram kawalerią, ona ma tutaj różne rzeczy pod kawalerię. I ją robimy tutaj właśnie w kampaniach, ekspedycja, i dostajemy, codziennie możemy wykupić trzy złote rzeźby za, za te monety, które nam się tutaj zbierają, więc ten proces jest też bardzo długi, ale ten dowódca jest do zrobienia totalnie free to play, więc poświęcając tylko czas na robienie codziennych aktywności, jesteśmy w stanie właśnie tutaj zrobić Ethelfled za darmo. I, i tak szczerze mówiąc, mamy już tutaj dwóch dowódców, którzy mm, wypełnią nam marsze. Również jest Belizariusz, on jest z gospody, też ma tutaj ten talent do pokoju, też go używam, spełnia mi się tutaj bardzo fajnie. Boudica też jest bardzo fajnym dowódcą do barbarzyńców. Wszyscy właśnie dowódcy, którzy mają tą premię do obrażeń. Minamoto, ale on jest płatny. Ja osobiście nie inwestowałem w niego. Jest dużo grono osób, które jak pakują duże ilości pieniędzy, no to mają go zrobionego. Na początek myślę, że spoko, ale z perspektywy czasu, jeśli chodzi o tą kwotę, którą trzeba wydać na niego, no to jest bez sensu.
Cao Cao, no to on tutaj plus pięćdziesiąt procent do ataku na barbarzyńców, więc mamy bardzo dużo tych dowódców, ale tak jak mówię, wrzucamy Ethelfled, wrzucamy zbieracza, żeby po prostu farmić zbieracza oraz tego do zabijania barbarzyńców. Ale Lochar jest topowym dowódcą, jeśli chodzi o ekspienie innego dowódcy, bo biorąc Lochara plus Runa, to naprawdę fajne wyniki, jeśli chodzi o doświadczenie, zdobywa właśnie ten Lochar z jakimś dowódcą, którego chcemy wyfarmić. Ok, jeśli chodzi o ten film, no to tutaj raczej będzie wszystko, bo to miał być taki krótki poradnik o tym właśnie, w co zainwestować na początek. Nie chcę też tutaj przydłużać, więc skupcie się na samym początku, jak zrobicie konto, na tym, żeby wbić V I P a szóstego, potem dziesiątego, dwunastego oraz czternastego. Skupcie się na dowódcach od farmienia barbarzyńców, zbieraczy, bo surowce dla Was będą też istotne. Złote rzeźby zbierajcie do sezonu podbojów, nie marnujcie ich na jakieś głupie marsze, które tak szczerze mówiąc za kilka miesięcy będą bezużyteczne, więc trzymajcie je. Jeśli będziecie już w tym etapie, w którym wszystkich będziecie mieć odblokowanych i będziecie mogli zadecydować, zapytać kogoś, pooglądać jakiś test, sprawdzić jakiś inny film, w którym ktoś będzie tłumaczył, czy warto, czy nie warto, to czekajcie z, z tymi złotymi rzeźbami, bo one napra- tak naprawdę nie rosną na drzewach. Je naprawdę trzeba bardzo długo zbierać i naprawdę e, trzymajcie je na sensowny marsz, który e, spełni wasze oczekiwania w polu i zdecydujcie po prostu, jaką jednostką będziecie grać. Piechota, łucznicy, e, kawaleria, czy może nawet oblężnicze jednostki, bo teraz ta meta jest różna, więc to wybór należy do Was, a ja chciałbym się tutaj pożegnać w tym filmie. Zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania i do zobaczenia poprzednich filmów, w których opowiadam o jakichś różnych tam rzeczach, typu na przykład strategia rezerw. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!